Więcej niż magia. Zabieram was w podróż po swoim świecie. Mówią mi Dynamo.
Ladies, all right? What's your name?
Witam, panie. Jak macie na imię?
Zara? Elizabeth?
No,
Puzzles. Do you like puzzles?
Lubicie łamigłówki?
Let's see. Have you ever done the Rubik's Cube before?
Układałyście już kostkę Rubika?
Or tried it?
Yeah.
You've done one side, yeah, it's the hard, isn't it?
Ja ułożyłam jedną ściankę. Trudno było?
Yeah.
Tak.
See what, uh, I'll take this one. Just mix that up for me.
Zbóż tę kostkę.
They give it a real good mix up.
Porządnie.
Just that side. I'm doing it. <laughs> Okay, okay, just give it now.
Sugar. Yeah, that is, that is pretty mixed up.
Nieźle.
Roughly, how long do you think it'd take to solve that?
Jak sądzisz, ile czasu zajmie jej ułożenie?
Um, depends who it is.
Depends who it is.
Zależy, kto będzie układał.
All right, how long do you think it'd take me to solve it?
Zależy kto? Tak, ile mnie to zajmie?
Yeah?
Minutę.
A minute. That's optimistic.
Optymistka.
Watch this.
Patrz.
It happened.
Niesamowite.
No, I'm looking at this. We know it's right.